Co jest, kurde? Ja nie mogę, co jest? Czemu ja jestem? Gdzie ja jestem? Co jest, kurde? Ja nie mogę, co jest? Ja nie mogę. Co? Co jest? Ja nie mogę!
Aaaa! Aaaa!
Ratuj!
Co się dzieje?
Ratuj, ja nie mogę! Weź mnie, weź mnie! Boże!
Jezu!
Boże, co jest? Gdzie ja w ogóle jestem?
Czemu ja widzę słońce i księżyc?
Co jest w ogóle? Byliśmy w wiosce, a teraz w ogóle jakieś słońce. Co się odpiernicza tu? Co się odwala? Ja nie mogę! Nie, ja spadnę, ja się zabiję zaraz. Człowieku, ja się zabiję zaraz.
Jezu Chryste!
Ja się zabiję! Co jest? Ja tonę! Ja tonę! Płynę! Płynę, płynę. Skorpion, gdzie ty w ogóle jesteś? Ja nie mogę. Gdzie ja w ogóle jestem? Co się odpiernicza?
Uff. Ała, ej, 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 co się dzieje?
Co jest w ogóle?
Halo, halo.
Ja nie wiem, co się odwala.
Ach. Dziwny sen. Ach, co? Ała. Ała.
Co się odwala?
Jezu Chryste.
Skorpion. Ja cię widzę, ja cię widzę. Boże, kręci mi się w ogóle w głowie, co się odwala? Co się odwala w ogóle? Skorpion. Pomogę ci. Pomogę ci.
Gdzie jesteśmy, stary? Co się tutaj stało?
O Boże, jak mi się kręci w głowie. O rany.
Ała.
O rany.
Ała.
Ale to było straszne, ja nie mogę w ogóle.
E, czemu ty... Co tu robi skrzynia? Gdzie my jesteśmy? Gdzie jest nasz...
Właśnie ja przed chwilą otwarłem tak zajrzeć. O Boże, jak mi się kręci w głowie, rany boskie. Uff. Ja nie wiem. Uff. To takie było straszne.
Stary, nie wiem, co to się stało.
Byliśmy nagle w wiosce w ogóle, nagle w wiosce byliśmy, a nagle z dupy.
Ale czemu mamy siekierę, kilof, dwie ryby i jeszcze te drewno?
Nie wiem, co się odpierniczyło.
Nie wiem, stary, co tu jest. E, czekaj, dam ci połowę. Masz rybę. Co tu się stało w ogóle, nie? Weź se pochodnie.
Biorę rybę.
Ale gdzie my jesteśmy, nie? Co się stało?
Nie, no ja nie wiem, ale to kurde, takie straszne było, ja zawału bym dostał normalnie. Ja normalnie zawału bym dostał.
Weź sobie to pochodnie, nie? Ale co tu się stało?
Ja nie mogę po prostu. Ej, ty masz jakąś pochodnię w ogóle, bo ja sobie rybkę wziąłem, zjem sobie w ogóle, bo taki zgłodniany jestem, że ja nie mogę.
Nie rozumiem.
W ogóle nie wiem, co jest. Nie wiem, co się odwaliło już tak. O Boże, o Boże! To jest pająk! Co jest? Ja nie mogę, dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Gdzie ty masz pająka?
Ja uciekam.
Stary, weź se tą pochodnię. Jezu! Jezu! Jezu!
Jezu, co jest? Odwala się, dobra, bijemy to, bijemy to gówno. Boże, co jest w ogóle?
Ty tu masz pochodnię, stary, tutaj na ziemi.
Dobra, dobra.
Dobra, będę sobie drogę oświetlał tym. Przynajmniej lepiej będę widział. Nie no, ja nie mogę.
Musisz uważać, nie mamy tego leczenia. Znaczy, Boże, jedzenia, leczenia. W Fortnite mi się pomyliło.
Znaczy...
Też masz wrażenie, że przed chwilą ci się coś śniło?
<laughs>
Mam wrażenie, że przed chwilą mi się śniło, że się rozbiliśmy samolotem.
Nie no, ja w ogóle, mi się w ogóle śniło to, co się odwaliło wcześniej.
Ja, ja nie wiem, ja nie, nie wiem, co się stało.
Mi się w ogóle...
Ej, czekaj, czy by się śniło to samo, co mi?
Nie no, nie to samo, ale mi się po prostu śniło to, co się wcześniej stało. I mi się... I, i, i wiesz co mi się...
Co się stało?
I wiesz co najlepsze było w tym wszystkim? Że mi się śniło o tym, że ja za chwilę będę spadał, a później faktycznie spadałem i tak by to się tak powtórzyło. Jakby cały bieg...
Czekaj, ja nic takiego nie pamiętam.
Jakby cały... To było coś takiego, że mi się to śniło, a później to nagle było prawdziwe. W sensie od razu mi się... Zaczęło to od razu się dziać po prostu. Ała, moja ręka.
To to było, kurde, stary, naprawdę dziwne.
Ja, ja w ogóle, ja nie mogę.
Nawet nie nadal, nadal to się stało.
Uff, to było takie straszne, ja.
Nie no, trzeba zachować spokój, nie?
O Boże.
Naprawdę. Mm.
O Boże.
Co tam jest?
Jakiś, nie wiem co to jest w ogóle.
Jezu! Czekaj, takie coś było w moim śnie.
O Boże, ale to wszystko to, co jest w śnie się pojawia. W ogóle mi się w ogóle śniło? Mi się w ogóle śniło, że wszystko to, co się tu dzieje, to jest to samo, co było w śnie.
I stary, popatrz się w dół, też masz wrażenie, że widzisz jakiś pasek? Czy mi się coś, ja mam jakieś omamy? Ja mam jakiś pasek i, i pokazuje mi, że mam drewniany...
Nie, ja chyba nic nie widzę.
Czekaj, a jak ci dam kilof? Będziesz widział w to jakiś pasek? Bo mi pokazują jakieś serduszka i coś.
Ty faktycznie. Serca jakieś dziwne. I co się odwala? Ale to nie jest realne.
No serio, nie wiem, co się dzieje.
Czy nie wiem dalej, czy to jest sen, czy rzeczywistość, ja w ogóle ja nie wiem, o co chodzi. Nie, no ja serio, ja nie wiem, ja nie wiem, co się tu odwala.
Yy...
Ja nie wiem.
No.
Ja nie wiem, czy to jest sen, czy to jest rzeczywistość.
Stary, podejdź do mnie, bo jeśli, jeśli ten, mam rację, to powinienem w tym momencie ten. Bo to jest ten, czekaj, masz.
Ale to wygląda, jakby to w ogóle był sen. Prawda?
Daj. Nie wiem, to jest zbyt realistyczne, ale co tu się stało, nie?
No w ogóle. Ja się w ogóle boję, bo jest tak ciemno. Ja nie mogę.
Czekaj, zrobię siekierę jeszcze dla ciebie.
Uff, dobra, już, już, już naprawdę jestem już taki bardziej spokojny, ale ja naprawdę dalej nie dowierzam to, co się stało.
To jest dziwne.
Stary, nie wiem, co tu się stało. Może przeczekajmy w noc, nie wiem, zróbmy coś, bo tu jest za dużo tych kamieni.
Boże, ja już...
O nie, kurde, uciek... Co to jest? Stary! Atakuj tego!
Kurde, ja to biję, ja to biję, ale... Pamiętasz te takie notatki dziwne? Pamiętasz? Tam właśnie pisało o tych stworzeniach, że jest kilka dziwnych stworzeń i tam to takie dziwne zielone nazywa się zombie. I dalej nie wiem, czy to jest realne, czy co? Ja w ogóle nie wiem.
Stary, chodź na drzewa, chodź na drzewa, trzeba coś jakoś przeczekać tą noc.
Ej, w ogóle, ej, gdzie w ogóle kamera? Ej, co się...
Ej, faktycznie, ino, ino mamy te.
Gdzie jest kamera? Gdzie jest kamera?
Kurde, ino mamy te.
O! Nie, dobra, nie, dobra, a! Ja nie mogę!
Co się dzieje?
Coś mnie strzela, coś mnie strzela. Dobra, dobra, ja kopię, ja kopię się do dołu po prostu i ja nie chcę umrzeć.
To uciekaj stamtąd.
Ja się kopię.
Kop, zakop się pod ziemię.
Ja się zakopię i po prostu, nie wiem, ja tu po prostu czekam. Ja tu z pochodnią czekam. Boże, w ogóle gdzie jest kamera?
A, widzę cię, widzę cię.
Wchodź tu, wchodź. Dobra, wchodź tu.
Jezu, mi pokazuje, że...
Ta, ale tu w ogóle...
<laughs> Jesteś za blisko mnie.
Ej, mi... W ogóle serca są jakieś dziwne.
Ty masz strzałę wbitą w ramię. Masz strzałę wbitą w...
Jak sera?
No.
Ty, faktycznie. Ja. Ale ja nie chcę...
Ale nie wiem, co to jest. My jesteśmy w grze?
Ale...
Coś w stylu Jumanji, czy co się stało tutaj?
No to wygląda jak w tym filmie Jumanji normalnie. Zauważyłeś? To się zdaje, jakbyśmy byli w jakiejś grze.
Mhm.
Ale dalej nie wiem w jakiej, bo ja za bardzo w gry nie grywałem, wiesz. Ja też nie miałem czasu, nauka i w ogóle. Ja jakoś, jakoś tak za grami nie patrzyłem nigdy. Jakoś tak zazwyczaj nie grałem. Może dużo osób grało w gry.
Uuu, co to jest?
Ej, w ogóle to pokazuje jakieś nazwy. Drewniana sikie, siekiera? Drewniany miecz? W ogóle co jest? Co ja to w ogóle przed oczami widzę? I w ogóle jakbym siebie widział przed oczami. Też takie masz? Jesteś? Ej, jesteś? Stary.
Jestem, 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 jestem.
Bo nic nie mówisz, nagle jesteś tak cicho. <laughs> I się zesrałem. Ale widziałeś to w ogóle? Ja w ogóle nie wiem, jak można widzieć siebie. Czy to jest realne? Ziemię? Kurde, nawet, nawet, nawet tu piszę ziemia. To jest naprawdę dziwne. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak mogę widzieć samego siebie.
I w ogóle serca mam przed sobą i zawsze jak mi ubije serce, jak dostanę jakieś obrażenia, to mi te serce tak spadają, te serca mam coraz mniej. I to się pojawia wtedy, kiedy na przykład zbieram coś, albo kopię, albo coś. To akurat się pojawia w takim momencie, gdy coś podnoszę.
Wiem właśnie, też to widzę.
Też tak masz? Że się ci pojawia w takim momencie?
No. E, ale kurde, już jest dzień, to nie wiem.
Dobra, jest dzień, przynajmniej nie ma tych takich dziwnych stworzeń. W ogóle jestem taki zdziwiony.
Trzeba znaleźć, chłopie, jedzenie, bo...
Ale to jest takie stresujące.
Też, też masz coś takiego jak pasek jedzenia?
Też mam, ale to jest trujące i tego nie będziemy jeść, bo to jest chyba trujące.
Coś takiego? Stary, bo ja mam jedno, jedno serce.
Ty, nawet piszę zgniłe mięso, jak to podniosłem i, i, i znikło. I nie wiem, co się dzieje. Jakbyśmy byli w jakiejś grze, albo to w ogóle jest jakiś sen i za chwilę się obudzę z tego snu. Tak normalnie.
Ale jakim cudem może to być sen, jak też ja widzę, że to jest sen? Znaczy, Boże, że jak...
Ale może mi się śni, po prostu, wiesz. Nie no, w sumie to, to niemożliwe by było. Ej, dobra, trzeba jakiegoś kurczaka, trzeba polować, bo... No, no tak to po prostu nie będziemy mieć je jedzenia, a jestem strasznie głodny, kurde. Ja w ogóle...
Ja jestem też głodny, w ogóle mam jedno serce, a ty ile masz?
Czekaj. Pięć i pół, pięć i pół. Czy tak jakby mam połowę w ogóle tych serc.
Ja, ja mam, ja mam jedno, bo byłem się. Kurde, chłopie, mogę zginąć zaraz. A co się stanie, jak się zginie? O nie, wolę nie sprawdzać.
Dobra, lepiej nie sprawdzać, po prostu lepiej nie sprawdzać, bo ja już tyle przeżyłem, że ja normalnie chciałbym wracać do domu.
No, kurde, ja nie wiem. Idziesz za mną? Idziesz za mną.
Idę do mnie, ale jestem zszokowany. Jestem strasznie zszokowany.
Kurde, co tu się stało? Jest świnie, świnie są.
Dobra, świnie. Dobra, idziemy polować, trzeba jak najwięcej jedzenia mieć, bo naprawdę...
Nie wiem, zabijać?
Ej, pali się las. Ty, pali się tam.
Gdzie się pali?
Tam się pali.
Nic nie widzę, bo nie patrzę. Aha, ty, ty tam masz świnię, dobra, bo ja idę gdzie. Kurde, mam pół serduszka, bo upadłem.
O, ty idziesz na te drugie.
Zabij świnię i musisz mi dać ten mięso.
Sikierą ją biję. Boże, ja nigdy nie polowałem. Znaczy, polowałem przez tą przygodę, ale... Tak to ja nigdy do ty- tego nie miałem do czynienia. Nigdy. Będziemy musieli chyba surowe jeść, no ale przynajmniej to jest lepsze niż, niż być głodnym.
No, świnka mi tutaj upadła. Tyk, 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 tyk.
Dobra, ja mam dziewięć, bo nawet pisze mi, jak podnoszę to i zabijam.
Mięsko. Jest, mam trzy mięska.
Ej, najlepsze to jest w ogóle to, że te zwłoki znikają. Naprawdę, to jest dziwne.
No.
One powinny normalnie se leżeć.
Ale serio, to jest jakieś dziwne.
Nie no, w ogóle naprawdę jestem już taki zszokowany.
Czy my śnimy tym samym snem, czy coś się innego stało?
Ale dobra, już, już normalnie mam, normalnie mam już emocje i już naprawdę jest spoko, ale naprawdę dalej jestem zszokowany tym, co się wydarzyło.
O kurde. Ej, stary, masz ten kilof? D- Dasz mi ten kilof, proszę.
Masz. Ale czekaj, co jest?
No daj.
Ja nie mogę wyrzucić.
<laughs> No normalnie, pójdź go.
Dobra, ale nie wiem, bo to są jakieś dziwne takie, inaczej w ogóle się to wyrzuca i w ogóle nie zauważyłem, że wszystko jest takie inne?
O. No inne. Ej, tu jest węgiel, dobra. Zbieramy węgiel.
Ej, dobra.
Trzeba zrobić survival.
Po prostu trzeba survival zrobić, po prostu survival, ale...
A ty byłeś kiedyś ten.
Boże. Jestem taki zszokowany.
Umiesz survival, czy nie?
Nie no, ja już dużo przeżyłem, więc już ogarniam, jak się żyje. Ja, jak się w ogóle survival.
Ale mam wrażenie, że to podobne było. We śnie podobnie ten świat wyglądał. E, Pójdziesz zabić tamte świnki? To są naprzeciwko mnie.
Ale nie, teraz w sumie się dzieje, w ogóle jest co innego niż w śnie, ale do któregoś momentu było tak samo jak w śnie. Ty, pali się w ogóle, tam jest lawa. Dobra, ja nie podchodzę, bo ja się boję, że w ogóle...
Ej, chodź tutaj, e, e, no zabij tą świnkę i patrz. Tamta jest, tamta jest, dobra, zabiję. Ja zbiorę to.
O Boże. O Boże. Dobra, ja jem surowe, bo... No jakby...
Nie jedz surowego, bo będziemy mieli piecyk, mam węgiel i wszystko, nie jedz. Przepalimy to.
No dobra, przepalimy to, ale... No jakby... Jak się nam nie uda zrobić, bo wiesz, troszkę ciężko jest zrobić takie rzeczy. Chociaż już dużo takich rzeczy, już naprawdę bardzo dużo przeżyliśmy. I już umiemy żyć jak survival.
Ej, stary.
No. Ej, dobra, ja tu daję.
Daj tam mięso.
Dobra, to się przepala.
Dobra. E, ja pójdę zabić tamte świnki.
Dobra, ja tu pilnuję.
Okej, żeby nikt nam tego ten, w ogóle sobie zrobię nowszy mieczyk. E, wiesz jak się robi ten? E, patyki?
Patyki?
Albo dobra, zrobię ci.
Ajajaj. Nie pamiętam, nie pamiętam.
Tyk.
Ja nie wiem w ogóle, jak się robiło patyki. Ej, dobra, ja idę po tamtą świnię, bo tam se stoi, a trzeba jak najwięcej mieć jedzenia.
Czekaj, bo muszę jeszcze. Dobra, to ty idź po świnia, a ja tutaj ogarnę jakieś te przedmioty, ale kurde, dziwne to jest.
Czyli co, po prostu zróbmy tak, że pierwszy dzień zbieramy w ogóle mięso i to, żeby mieć. Ogólnie przez codziennie będziemy coś tam troszkę zbierać.
No to jest pierwszy dzień, bo my się w nocy tutaj pojawiliśmy, to jest dziwne.
No właśnie to jest dziwne, że to w nocy, bo tam chyba byliśmy w dzień w tej wiosce, chociaż już nie pamiętam. Nie wiem czemu ja nie w ogóle nie pamiętam tego.
Kurde, jakby ten sen był bardzo długi. Kurde, jakby ten sen był taki strasznie długi i mi się zdaje, jakby to trwało latami. Też tak masz?
No. E, chodź tutaj, bo mam dla ciebie coś.
Ale serio, to jakby latami się działo.
Proszę.
Może nie latami, ale miesiącami.
Masz, zamień sobie, wy, wy, wyrzuć. E, d- Daj mi te drewniane. Daj mi ten drewniany mieczyk, czy tam co masz drewniane e, narzędzia. O, damy to do przepalania.
Ale wiesz co? Najlepsze jest, o, że jakby do tej wioski to była rzeczywistość, ale potem se w śnie idealnie tyle samo to trwało. Jakby to trwało tak latami. Też tak miałeś?
No.
Mm, I dlatego nie pamiętam, co tak naprawdę się stało, bo... No bo byłem w śnie, takim długim śnie. Jakby to była taka, nie wiem, śpiączka.
Miałeś śpiączkę.
Nie, ale może faktycznie mieliśmy. Może faktycznie straciliśmy przytomność czy coś. Może byliśmy w takiej właśnie śpiączce.
Nie wiem.
Wiesz o tym.
Goń tam świnię.
Dobra, bijemy ją.
Hop. Ale mieczykiem ją.
Aha, faktycznie. Nie ogarniam takich rzeczy za bardzo.
Dobra. Miecze, te, te drewniane miecze, bo one się szybko spsują, to ja dam też do przepalania.
No właśnie drewniane były takie lekkie, a te są już takie cięższe. Ciężej się w ogóle nosi i w ogóle.
No ale są wytrzymalsze.
Ty, najlepsze to jest to, że jak podnoszę, to to nagle znika. Jakby wchłaniało się do mnie. Nie no, tak dziwnie to było, ale serio, mówię ci.
Wiem, ja dam do e, tego, do paliwa, do tego miecz, żeby po prostu się przepalało, bo te drewniane to po co nam w sumie?
Ej, dobra, nie wiem, po co ja zbieram kwiatki.
Serio? Ty se zbierasz kwiatki.
<laughs> Nie wiem.
Serio.
Ale nie no, ja już tak szczerze jestem spokojny. Bo ja po prostu, ja strasznie dużo przeżyłem. Dla mnie to, to już tak nie jest takie, po prostu dla mnie...
Nie, nie bierz na razie tego jedzenia, dobra?
No okej, ale dla mnie to jest taki już zwyczaj, moim zdaniem. To jest taki już zwyczaj, bo naprawdę już my długo, długo, długo strasznie jesteśmy na tej przygodzie. Ale strasznie jestem zaniepokojony, wiesz czym? Bo kamerę straciliśmy. Ja w ogóle ja nie wiem, gdzie ona wypadła mi i kiedy.
E, proszę, tutaj masz kilo dla ciebie jeszcze.
Ja serio nie wiem, kiedy mi wypada kamera i... No a co jak nam w którymś momencie, nie wiem, wrócimy z przygody i oni nam nie uwierzą. My pokażemy im dowody, a oni nas wezmą za debili.
E, nie wiem.
Ja nie chcę, żeby tak się stało, że oni nam nie uwierzą i, i powiedzą, że nie wiem, jesteśmy jakimiś psycholami.
Ale skąd wiesz, czy w ogóle wrócimy?
Dobra, ja zbieram drewno, bo mam sikierę, więc będę niszczył po prostu.
Dobra.
O Boże! Tam drewno w ogóle ten, niech spadnie.
O, już twoja pochodnia zaczyna świecić w ciemności, więc...
E, dobra, bo ja przecież po, pochodnie cały czas trzymam w ręku, nie wiem dlaczego.
E, słuchaj, bo się... E, no to dobrze, że trzymasz, ale już się noc robi, więc dalej ją tam trzymaj.
Ej, dobra, nie wiem. Umiesz budować w ogóle dom? Czy nie, nie umiesz?
Na ten moment lepiej się podkopać.
Dobra, na ten moment y, będziemy się kopać.
Poczekaj, czekaj, tu, e, tutaj się podkopamy.
Ty, ty w ogóle pewnie jest gdzieś koło osiemnastej, myślę.
Ale to jest serio dziwne.
Czy... Nie wiem, bo ja dokładnie nie wiem, bo jest noc, więc tak koło dwudziestej może bardziej. Jest. Coś, coś koło nocy będzie, coś będzie koło nocy.
Dobra, wskakuj tutaj do mnie do dziury.
W ogóle...
Ale tutaj się szybko noc mija.
W ogóle... W ogóle strasznie do... Moim zdaniem to, to taka fajna trochę przygoda, ale strasznie dużo złych rzeczy się dzieje i naprawdę tego bardziej, tym jestem bardziej niezapokoj- zaniepokojony.
Czekaj, pochodnia, dobra. Mm.
Dobra, dobrze, że tam były dwie te pochodnie, chociaż nie wiem, skąd się ta skrzynia taka wzięła.
Może ktoś ją postawi tutaj dla nas, ale wątpię.
Dobra, na razie tu będziemy żyć sobie przez kilka dni.
Czekaj. Mm. Tyk.
Co ty na to?
Tyk. No, y, myślę, że tak.
O, pochodnie tu wstawię.
Słuchaj, proszę.
Dobra, bo ja jestem strasznie głodny i w ogóle mi pokazuje, że mam pół tylko. Tylko pół mam.
Y, pochodni jak coś to nie stawiaj, pochodnie trzymaj w ręce cały czas.
Dobra, zjem, bo jestem głodny, dobra. Już nie jestem głodny. To osiem se dam po prostu. Zachowam sobie. A jak myślisz, co to jest w ogóle? Tu, gdzie nas gdzieś w ogóle, skąd się pojawiliśmy? Nagle z nieba spadamy w dół. Ja nie wiem, co się tu odwala. Ja po prostu nie wiem. Nagle spadam se z nieba.
Też nie wiem.
Nie, nie rozumiem tego w ogóle, nie rozumiem.
Brzmi jak jakaś komedia.
Kurde, ja bym chciał wrócić do rodziny. Ale kiedy to się stanie? Ja bym chciał wrócić.
Poczekaj, wyjdę zobaczyć, czy... Wyjdę zobaczyć, czy są tam jakieś te... Czekaj, słyszysz mnie?
Ja bym chciał se wrócić. Kurde.
Słyszysz mnie?
Słyszę, ale... No tak jestem zdenerwowany już. No, nie wiem, co my zrobimy tu.
Czym?
Jak my przeżyjemy dwadzieścia lat tu? W survivalu. Jeszcze z potworami i z trudnościami. Jak my to przeżyjemy? Jak my to w ogóle przeżyjemy?
Nie wiem. E...
Nie damy rady tak w wieczności.
Stary, bo... Ty się wykopujesz, czy co? Nie wykopuj się.
Dobra, dobra.
Bo jest tam ten. Mm. Boże, to zielone to co to, zombie czy? Jak się to?
To zielone było zombie w tamtym notatniku. Ty, przypomniało mi się, bo to trochę dawno było, bo jakbym ja zemdlał po prostu czy coś. Tak mi się przynajmniej zdaje, że jakbyśmy zemdleli po prostu. Ale mi się z tego co pamiętam, był, zrespił się taki czarny z trzema głowami, pamiętasz? Takie latające, co nas goniło, a my tak uciekaliśmy, pamiętasz?
Mhm. Tak, dobra stary, zamknij oczy, spróbuj sobie usiąść i ten. Zasnąć.
To była taka właśnie wioska. Też wioskę spotkaliśmy, to było ostatnie, ostatnie miejsce.
Dobra stary, idź spać, prześpij się na chwilę.
Dobra, to ja po prostu se, nie wiem, siadnę na chwilę i, i zaraz idę spać, ale przez to wszystko nie mogę zasnąć dalej.
No dobra, spróbuj.
Nie wiem, czekaj. Dobra. Spróbuję, po prostu. Po prostu spróbuję.
Siema.
Spróbuję. Ja nie mogę.
Mm. E, stary, wstawaj. Ej, wstawaj.
Ja, co?
Wstawaj, wstawaj, weź, weź swoją pochodnię, bo chyba już jest dzień. A ja wezmę piec.
No tak, faktycznie, ale ja w ogóle zasnąć nie mogłem. Co chwilę się przebu-, prze-, cały czas się przebudzałem.
No dobra, weź swoją tą pochodnię do ręki. Znaczy no, możesz ją schować, nie, nie musisz ją trzymać w ręce teraz.
Ej, jaja są. Jeszcze większe jaja. Bo wiesz, co się odwaliło?
Jakie jaja?
Pamiętasz tą słuchawkę, co używaliśmy? Ja ją zgubiłem.
Co?
Jak ja ciebie z...
Nie, przecież masz ją. Sprawdź.
Na pewno?
A to, a słyszysz mnie z oddali?
Czekaj, dobra. Może faktycznie mam. Tylko ja już naprawdę jestem zszokowany. Czekaj, oddalę się. Może trochę boję się oddalać, no ale dobra, zrobię to tylko, żeby sprawdzić. Powiedz coś.
Halo.
Dobra, mam jednak. Tylko kurde, ja już nie wiem, ja jestem zszokowany, ja już naprawdę nie wiem, co jest, co znikło i w ogóle. Ale wiem, że na pewno kamera znikła. Nie mamy teraz dowodów.
Tak.
A my mieliśmy to wszystko im pokazać.
E, słuchaj. Wiesz, ma, mam pomysł, trzeba tutaj jakoś przetrwać. Musimy znaleźć żelazo. M- masz ten twój ten. Masz, czekaj, Jezu. E, Masz pochodnię swoją. Weź ją sobie do ręki. I myślę, że gdzieś w tym miejscu, bo tutaj jest...
Ej, zabrałeś mi.
Aha.
<laughs>
E,
Nie no, trochę humoru mam, ale naprawdę dalej jestem taki
Dobra, ja tutaj to rozkopię, no i będziemy chyba się kopać w dół, nie?
zdenerwowany.
Żeby żelazo znaleźć.
Bo Skorpion, ja ci powiem, że no dla mnie to, ja ci powiem dla mnie, to, to już naprawdę się długo ciągnie.
To nie centralnie.
Dla mnie to już jest normalne, że my sobie tak żyjemy. No i ja po prostu jakoś tak bardzo nie jestem już taki zdenerwowany. Normalnie już humor mam, tak jak kiedyś, ale no dalej to nie jest to samo co kiedyś.
No.
Dobra, ja węgiel zbieram, bo no będzie nam potrzebny, będzie nam potrzebny.
Zbieraj węgiel, a ja pójdę poszukać żelaza.
To ty tam kopaj, ja po prostu będę tu patrzył i po prostu zbierał, jak coś będzie. A ja domów nie umiem budować, będziemy musieli coś później zbudować, no ale na razie trzeba ten, przeżyć.
Muszę znaleźć jakąś jaskinię, wiesz. Lepiankę z kupy zrobimy i będzie.
N- Na razie trzeba po prostu się podkopywać czy coś i tyle, a później pomyślimy, bo to i tak jest ciężko tak w ogóle zlepić, no jak my to w ogóle zlepimy, to wszystko, te części w ogóle.
Nie wiem, będzie już większa filozofia, bo trzeba będzie połączyć.
No to już będzie matematyka. <laughs>
Trzeba było słuchać lekcję naszej pani.
No. <laughs> No nie no, trochę humor mi wraca już, ale i tak to nie jest to samo.
Mhm.
I tak to nie jest to samo. Dobra, już trochę, naprawdę już troszkę dużo węgla zebrałem. Ej, dobra. Y, gdzieś mam tak z dwadzieścia dwa, bo w ogóle zauważyłem, że mi wszystko i tak naprawdę wszystko mi... Y, wszystko mi pisze po prostu. Jestem bardzo zdziwiony tym, że ja po prostu mi to wszystko pisze, ek-, jakby mam ekwipunek taki, o. Nawet nie wiem, czy pisze tu ekwipunek. W ogóle nie wiem czemu. Dobra. Jesteś? Halo? Skorypion! Halo? Gdzie jesteś? Ej, Skorypion. I co się stało ze Skorypionem? W ogóle nic nie mówię. Nie no, może po prostu jest zajęty zbieraniem. Halo, Skorypion. Dobra, po prostu ja będę zbierał kamień i tyle. Zaraz zajrzę do niego. Może fakty... Nie wiem. Dobra, zbieramy, zbieramy.
Hej, jesteś?
Dobra, ja się zesrałem.
Słuchawkę mi ścięło, wiesz?
A, a ja się zesrałem.
A ja słuchaj, a ty masz telefon przy sobie? Sprawdź.
No wiem, że mam. Chyba.
No to go sprawdź. Sprawdź, czy są jakieś te, te.
No, sprawdzam, sprawdzam. Czekaj chwilę.
Mm.
No, chyba mam faktycznie.
Czekaj chwilę. Ja też sprawdzę.
Ale on jest jakiś strasznie słabo działa. Chyba przez ten... Przez tą wyprawę musiał się coś zniszczyć. Chociaż trochę słabo działa. Lipa trochę, lipa, lipa.
No.
Dobra, to ja może idę do ciebie. Trzeba po prostu już zbierać się.
Nie mam tego żelaza.
Nie masz zela- nie masz żelaza.
Niestety. No. Trzeba będzie poszukać. Na pewno nie masz tej kamery.
Kamery? Kamery nie mam, ale telefon jest strasznie podniszczony i tak nie ma zasięgu. Chciałem tylko sprawdzić, ale... Można sprawdzać co jakiś czas. Ej, dobra, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No to oszczędzaj baterię.
Chodź, idziemy.
Bazę.
Trzeba iść po prostu do tej bazy.
Dobra, chodź, nie wiem, bo my mieliśmy tamtą bazę, nie? Chodź tutaj. Może tam po prostu już zostaniemy ten, bo... No po prostu zostańmy tam już na chwilę, odpocznijmy.
No, po prostu idziemy do bazy, spróbujemy pomyśleć o tym wszystkim i tyle. Nie wiem, może ja się zdrzemnę czy coś, tak po prostu. Od tego zmęczenia i wszystkiego.
Tak, zdrzemnij się. Będę...
Naprawdę jestem podszokowany, a ja po prostu idę spać. Dobranoc.
Dobra.
Uff.